Moi drodzy, bardzo ważna wiadomość, bardzo ważny komunikat. Mateusz, czyli żołnierz, który został raniony przez tych zwyrodnialców na granicy, dziś właśnie przed chwilką zmarł. Jest to bardzo świeża wiadomość, jest to naprawdę bardzo przerażająca wiadomość, bardzo wstrząsająca, bardzo tragiczna. I teraz właśnie sobie czytam tweety tych ludzi, którzy do tego doprowadzili, jacy to oni są dobroduszni. To jest wszystko ich wina. To, co się wczoraj stało i to, co się stało z Mateuszem, to jest wszystko wasza wina, bo wczoraj było tylko tego potwierdzenie i powinniście się wstydzić. Powinniście naprawdę się wstydzić i przeprosić i odejść. Witam was bardzo serdecznie. Od jakiegoś czasu wszyscy się zastanawialiśmy, dlaczego Wojsko Polskie jest takie bierne na granicy, dlaczego pozwalają sobą pomiatać, dlaczego są tacy cierpliwi, dlaczego dadzą sobie wejść na głowę i nic nie zrobią. I moi drodzy, odpowiedź jest prosta, bo oni nic nie mogą zrobić. Wczoraj wieczorem pojawiła się informacja, która powaliła mnie z nóg. Tak w cudzysłowiu, tak się w przenośni mówi. Polscy żołnierze, którzy bronią polskiej granicy, narażając swoje życie dla nas, zostali aresztowani, zakuci w kajdany przez żandarmerię wojskową tylko dlatego, uwaga, że oddali strzały ostrzegawcze w ziemię czy w powietrze. Tylko dlatego. I ja już teraz wiem, dlaczego tak jest. Bo oni po prostu nie mogą. Bo oni nie mogą nic zrobić. Oni mają tylko się patrzeć i czekać, aż ktoś ich zaatakuje. Moi drodzy, to państwo nie jest normalne. Życie w tym państwie zwykłych ludzi, zwykłych obywateli to jest życie jak na minie. Nie wiadomo, kiedy pierdyknie. Codziennie budzimy się rano i codziennie dowiadujemy się coraz gorszych rzeczy. A to, co ci teraz robią, jest jeszcze gorsze niż było miesiąc temu, dwa miesiące temu, trzy, rok, dwa, trzy lata temu. Po prostu z każdym dniem jest coraz gorzej. Jest to tak poniżające dla nas Polaków, dla żołnierzy, że gorzej być nie może. Ja mówiłem wam kilka dni temu, że ci, którzy teraz rządzą, oni chcą upokorzyć Polskę, polskie wojsko chcą upokorzyć i udało im to się. Jak się informacja wczoraj pojawiła, jak podał Onet, polscy żołnierze zakuci w kajdanki na granicy z Białorusią. W wojsku wrze. Żandarmeria wojskowa zatrzymała trzech żołnierzy, którzy oddali strzały ostrzegawcze w kierunku napierających uchodźców. Prokuratura oskarżyła dwóch o przekroczenie uprawnień i narażenie życia innych osób. Oficerowie mówią o zhańbieniu munduru i poniżeniu godności żołnierskiej. I to jest prawda. Wy zhańbiliście mundur. Moi drodzy, ale żeby nie być gołosłownym, posłuchajcie sobie króciuteńkiego fragmenciku nagrania żołnierza, który powiedział o tym. Ten film pojawił się na profilu na X-ie u pana Marka Miśko-Czuwaj. Polecam, żebyście sobie śledzili, bo tam bardzo ciekawe informacje są, bardzo ciekawe wiadomości z pierwszej ręki. Takich ludzi jest mało, którzy przekazują tak rzetelne rzeczy, więc zachęcam was, żebyście sobie po prostu wchodzili, oglądali, bo to jest naprawdę cenne. I zobaczcie sobie, co tamten żołnierz powiedział.
Z góry chcę powiedzieć, że to nagranie jest nagraniem nielegalnym. Nie mam pozwolenia przełożonych wojskowych dowództwa Wojsk Obrony Terytorialnej. Trudno. Robię to dlatego, że po prostu dowiedziałem się, że polscy żołnierze, moi koledzy, zwykli żołnierze służący na granicy z Białorusią zostali zakuci w kajdanki przez polską żandarmerię wojskową, bo ośmielili się oddać strzały ostrzegawcze w górę i w ziemię.
Ci politycy zhańbili i jego, i jego kolegów, i wszystkich Polaków, i mnie, i was, dosłownie każdego, moi drodzy, każdego. A ten tchórz, ten tchórz, Kosiniak-Kamysz, ten doktor, który jest zwykłym tchórzem, dzisiaj jak został zapytany o to, to zobaczcie, co zrobił.
Może ma pan plecak spakowany, ale słowo przepraszam powinno paść z ust ministra obrony narodowej, który pozwalał na to, żebyście pluli na polski mundur.
Rozmowie z ministrem, z ministrem, z ministrem Bodnarem wiele. Ja wasze przeprosiny za, za wiele kłamstw też jestem w stanie przyjmę.
To nie mnie trzeba przepraszać, ale żołnierzy, bo robiliście na nich nagonkę i pan nie ma wstydu dzisiaj nagonkę.
Nigdy nie robiłem nagonki na żołnierzy.
Tak? A film Zielona Granica, a Sterczewski, a pani Jachira, pozostałe osoby?
Bardzo dziękuję.
Jak panu nie słucha?
Wszystkiego dobrego.
Jeżeli pan dzisiaj chciałby wyjść z twarzą, to niech pan zadzwoni do ministra prokuratora generalnego i niech pan powie, że ma natychmiast wykasować zespół, który dzisiaj naraża właśnie na tą odpowiedzialność tych funkcjonariuszy.
Bardzo Państwu dziękuję.
Panie premierze, panie premierze, ja mam jeszcze pytanie, ale nie, panie premierze, sekundeczkę.
Wszystkiego dobrego. Dzięki wielkie. To już zapraszam do mnie.
Ja mam bardzo, ja mam bardzo konkretne, ale nie, panie premierze, ja mam bardzo konkretne pytania, proszę nie uciekać. No i chcemy uzyskać kompleksową informację. No pan nie udzielił tej informacji.
Po prostu jesteście nienormalni, jesteście nienormalni. To jest naprawdę ujma, poniżenie godności żołnierskiej. I teraz jak ktoś ma nas szanować, jak ktoś ma nas się bać? W ogóle to po co oni mają broń? To po co wojsko ma broń? Ludzie, to po co to wojsko ma broń? Po co policja ma broń? To jak oni mają nas bronić? To jest naprawdę, to nawet pośmiewisko to jest mało powiedziane. To jest coś gorszego. To jest hańba. Oni zhańbili. Ci politycy zhańbili. Tusk, Kosiniak, ten cały Bodnar, wszyscy oni, oni robią wszystko, żeby się z nas cały świat śmiał. W ogóle po co te mury? Po co to NATO? Po co to wszystko? Jak wy jesteście bezbronni, jak wy nie możecie użyć broni, prokurator, który to zrobił, to powinien się podać do dymisji albo powinien zostać wyrzucony. Jak można aresztować żołnierza na granicy polskiej, kiedy jest atakowany za to, że oddał strzały ostrzegawcze? Wszyscy ci, którzy za to odpowiadają, łącznie, łącznie z premierem, powinni zostać wyrzuceni na zbity pysk. Naprawdę na zbity pysk. Żandarmeria wojskowa, jak podaje Onet, zatrzymała żołnierzy, którzy użyli broni wobec uzbrojonej w niebezpieczne narzędzia grupy uchodźców.
Ministerstwo Obrony Narodowej twierdzi, że żołnierze mogą uzyskać pomoc prawną, jednak to koledzy z jednostki rzucali się na prawników dla nich. To nie jedyny przypadek postępowań wobec żołnierzy, którzy oddali strzały ostrzegawcze. Dowództwo skrzętnie je ukrywa. Zobaczcie, zobaczcie, co to za ludzie. Jak można tak robić nam, Polakom. Postępowanie się toczy także wobec młodej żołnierki, która psychicznie nie wytrzymała sytuacji na granicy. Konsekwencje ponoszą zwykli żołnierze, nigdy dowódcy. Moi drodzy, mi aż słów brakuje. Mi po prostu słów brakuje, żeby wyrazić to, co czuję. Bo takiej sytuacji nie mieliśmy jeszcze nigdy. Jeszcze nigdy. Nie dożyliśmy takich czasów. Żołnierze, którzy nas bronili w drugiej światowej, ci wszyscy, jak oni teraz patrzą, oni się w grobach przewracają, naprawdę, w grobach przewracają. Wy uśmiechnięci, zadufani w sobie wariaci, którzy doprowadziliście do tego, że Polak w Polsce nie może czuć się bezpieczny, bo jak żołnierz na granicy odda strzał ostrzegawczy, to, to jest zamykany w pierdlu, yy, aresztowany w kajdankach. Jak teraz ci żołnierze mają tam funkcjonować na tej granicy? Jak wam nie wstyd? Jak wam po prostu nie wstyd, ludzie? Wy powinniście się ze wstydu spalić, ze wstydu. To było, moi drodzy, na przełomie marca i kwietnia tego roku w miejscowości Dubicze Cerkiewne. To jest ten sam rejon, jak podkreśla Onet, w którym pod koniec maja został dźgnięty polski żołnierz. Zobaczcie, polski żołnierz walczy o życie. A przypuszczam, że tylko dlatego, że nie mógł oddać strzałów ostrzegawczych. Tutaj nie chodzi o to, że aresztowali ich Białorusini, czy Ruscy, czy tam Ukraińcy, ktoś. Ich aresztowali Polacy. To jest wstyd. A jeszcze większym wstydem jest to, co ten cały minister obrony narodowej, ten doktor teraz wyrabia. Ministerstwo Obrony Narodowej na swoim profilu opublikowało komunikat. Stoimy murem za polskim mundurem, a wszystkie okoliczności zdarzenia z marca bieżącego roku zostaną rzetelnie wyjaśnione. I teraz zobaczcie, gdyby nie materiał Onetu, to ta sprawa zostałaby zamieciona pod dywan. Oni doskonale o tym wiedzieli. Zbliżają się wybory, oni nie zrobili nic, a teraz jak wybory za parę dni, to znów chcą zrobić w bambuko, w balona Polaków i znów oszukać. I teraz nagle Bodnar, Kosiniaki, Hołownie, Tuski, teraz chcecie coś robić? Dwa miesiące po? Mieliście dwa miesiące, praktycznie może nawet i trzy miesiące na to, żeby coś zrobić i nie kiwnęliście palcem. A dlaczego? Bo wy macie taki plan, bo to jest wasz plan, żeby to wojsko tam nic nie mogło zrobić, bo ochojskie jachiry by się na was rzuciły. Wy jesteście po prostu szubrawcami i kłamcami, inaczej nazwać się tego nie da. Moi drodzy, to nie są przesadne słowa. Oni doskonale o tym wiedzą. Oni tak rządzą, żeby sprawiać wrażenie, że rządzą dobrze, a jednocześnie oni wiedzą, że robią źle. To są po prostu ludzie, którzy są niegodni. Niegodni sprawowania władzy nawet przez jedną minutę. Jesteśmy zawsze z żołnierzami i funkcjonariuszami, jak podaje M O N na swojej stronie, ze wszystkimi, którzy pełnią tam misję. Podejmują tam ryzyko i działania, które jest ogromnie obciążające. Działania te są w zakresie i na podstawie prawa.
To jest zawsze naczelna zasada. Wszyscy żołnierze, nie tylko na granicy, są zobowiązani do przestrzegania prawa i robią to dobrze. Stoją za wszystkimi, którzy bronią państwa polskiego. Tak powiedział Kosiniak dziś na konferencji prasowej. Dla mnie to jest osoba, która już dawno powinna się zmiatać stąd. Naprawdę, to jest osoba, która już nawet nie powinna tutaj ani słowa powiedzieć. To jest naprawdę parodia. Ten człowiek to jest parodia, naprawdę, no przepraszam za te słowa, ale inaczej nazwać się tego nie da. On mówi, że jak podaje Interia kropka p l, Kosiniak, byłem powiadomiony o zdarzeniu pod koniec marca przez komendanta żandarmerii wojskowej, tak powiedział Kosiniak. No i przez dwa miesiące nic nie zrobił, przyznał zarazem, że jest zbulwersowany sposobem ich ujęcia i polecił powołanie specjalnej komisji w żandarmerii wojskowej. Sprawa bezpieczeństwa jest sprawą najważniejszą. Doktor Kosiniak tak mówi. Żołnierze i funkcjonariusze na granicy wykonują misję w imieniu państwa polskiego. Jest to niezwykle trudna i odpowiedzialna misja, narażona na duże emocje. To jest wszystko hipokryzja, moi drodzy. Żeby tego było mało, to nawet Tusk, słuchajcie, Tusk też dzisiaj wydał oświadczenie. Odebrałem meldunek ministra Obrony Narodowej. Postępowanie prokuratury i żandarmerii wojskowej wobec naszych żołnierzy budzi uzasadniony niepokój i gniew ludzi. Człowieku, to nie są twoi ludzie. Oni ciebie nie chcą, bo to ty im to zrobiłeś. Nie, nie rób sobie teraz kampanii wyborczej na krzywdzie innych. Nie rób sobie tego, Rudy, bo naprawdę jesteś coraz gorszy. Tusk oczekuje szybkich wniosków i decyzji organizacyjnych, prawnych oraz personalnych. Miałeś dwa miesiące, człowieku, i nie zrobiłeś nic. Jeszcze, moi drodzy, trzeci muszkieter, Adam Bodnar, generalny, ten taki cały prokurator, dzisiaj też mówił, jak podaje Interia, Adam Bodnar zaprosił na piątek rano na pilne spotkania zastępcę prokuratora generalnego do spraw wojskowych, pana Tomasza Janeczka. Rozmowa ma służyć przekazaniu pełnej informacji o okolicznościach i działaniach prokuratury w sprawie zarzutów dla żołnierzy, którzy prowadzili interwencję wobec grupy migrantów usiłujących nielegalnie przekroczyć granicę państwową. Wiecie, co wy teraz powinniście zrobić? Dziś na oczach Ochojskiej, na oczach Holland, na oczach Jachiry, tego Sterczewskiego całego z tą reklamówką, co biegał, albo jutro zwołać pilne posiedzenie Sejmu i zrobić głosowanie, czy żołnierze mają prawo i mogą użyć broni wobec napierających, atakujących. I to powinno być przegłosowane, powinno być podpisane, powinno być też podpisane przez Dudę i od następnego dnia, czyli od soboty albo od jutra, zależy kiedy to zwołacie, to posiedzenie, powinno być już to wprowadzone w życie. Wy już to mieliście wprowadzać lata temu, tego nie zrobiliście. I teraz, moi drodzy, zobaczmy, bo ten tutaj Bodnar coś mówi, Kosiniak coś mówi i jeszcze inni coś mówią, Tuski, ale teraz zobaczmy, co oni z tym zrobią, bo tutaj chodzi o to, żeby zmienić to prawo wojskowe tej Straży Granicznej i tej żandarmerii.
Tutaj o to chodzi. A to, że oni kogoś zwołają, a to prawo zostanie takie, jakie było, to tak naprawdę nic nie zmieni. I tak naprawdę oni znów zrobią nas w balona, znów w biały dzień. Ja chcę widzieć podpisane ustawy, że wojsko może zrobić co tylko zechce na granicy, co tylko zechce. Bo to są mądrzy ludzie, bo to są mądrzy, inteligentni, odważni ludzie. Tam są i mężczyźni, są też kobiety. To nie są jacyś nienormalni, jakieś takie I Q niskie. To są naprawdę fajni, mądrzy ludzie. Oni będą wiedzieli, co zrobić, kiedy staną twarzą w twarz z agresorem. Nie róbcie z nich ludzi ułomnych, bo naprawdę przesadzacie. To jest naprawdę karygodne. To jest gorzej niż karygodne, moi drodzy. To, no to, co się stało, to jest bardzo złe dla nas, dla nas wszystkich, dla żołnierzy, dlatego jak nas teraz traktują inni. To przecież jak nas mają się bać? Przecież taki Łukaszenka, jak wy tak o nim mówicie, to on teraz się śmieje z was. Przy tym Putin, wszyscy śmieją się z was, bo wy nie możecie broni użyć. Żołnierz nie może broni użyć. Rany boskie, do czego to doszło? Pozdrawiam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Trzymajcie się bardzo cieplutko. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy bronią naszej granicy. Wiecie co? <laughs> I wiecie, co jest najgorsze? Kurdej szatan, czy jak ona tam, kurwej, kurdej szatan, nie wiem, nie znam babki. Ona teraz wróciła gdzieś do telewizji. Ta osoba, która wylewała pomyje. Wylewała pomyje. To na waszych oczach teraz ja bym chciał, żeby tam e, polskie wojsko robiło co chciało i te nagrania wam przysyłali. Żebyście zobaczyli, jak oni nas dzielnie bronią i wy dostaniecie jakieś gorączki, wścieklizny chyba, jak zobaczycie, że polski żołnierz używa swojego sprzętu tak, jak powinien używać. Te starczewskie i inne wszystkie reklamówki. Pozdrawiam was, trzymajcie się cieplutko. Musimy być dobrej myśli. Do usłyszenia. Cześć, papa.